Witam, drodzy parafianie, moi mili ukochani misie słodkie pesie. Dzisiejszego dnia zdarzyła się rzecz niesłychana, tłumy wyszły na ulicę. Zobaczmy, jak to wygląda. Słyszysz nas, Wojciechu? Tak, słyszę cię, słyszę, sytuacja wygląda nieciekawie, pełno tu ludzi skandujących, gdzie nasza kiełbacha, są to bez wątpienia jakieś niemieckie wolfenstumpel w dupę obyczaje miejscowego plebsu. Jest pięknie, jak za dawnych lat, viva la kiełbacha. Ech, jebie strasznie. Tralala tralala fiu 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 strututu, my puchate misie kochamy wszystkich was. O, jakie miłe niedźwiadki. A teraz coś z zupełnie innej beczki. Chcemy gorzały. No, ustawa gotowa, jestem za darmowym spirytusem dla wszystkich, ja. Być. Wania kurde. Ja, być. Wania, no. Jak widać po ogłoszeniu przez króla, że spirytus jest za darmo, wszyscy kupili sobie wiadra i gonią do monopolowego, oblewają się nimi, cieszą się jak małe ogóreczki. Hurra, spirytus za frajer, po co mi teraz pieniądze i praca i szkoła. Tata jak się napił, to zasztyletował sąsiada. Brawo tata. Rublachę. Bo Jezu, dolewka. Czekaj, nie uciekaj, ja cię kocham, chcę się z tobą kopulować, błagam. Darmowy spirol, prawda? No sam nie wiem. Król to wspaniały misiaczek, ale czasem to przesadza, bo w końcu w policji się nie pije. Prawda? Zenek, ja już wszystko wypiłem, będę bełtał, wyskakuj z wozu, nie. Aha, aha, a robili mnie na raty. Tak, widziałem jednego z 10, fajny był, ale i tak go pobeształem, bo wiecie, czasem fajnie jest sobie popisać bez sensu i myśleć sobie, że jest się takim słodziutkim, milutkim ogóraskiem. A w ogóle to mi się usta nie domykają, taki mały defekt. No. Ha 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 ha, uciekamy przed policjantami. Allah Akbar, to już koniec dzisiejszego programu, nie ma co. Nie wyszedł nam, nie będę się żegnał, bo nie ma co, wy tam już wiecie, co na dzieci jest najlepsze. Najlepsze na dzieci są po prostu grubsze dzieci.